Ale kurwa, gigafaza pewnie jest, co?
Jebać cię.
<laughs>
Pokaż. Jak się zgina.
Polecam. O, ty masz kinol wielki.
To nie nos, to jest kimo, kino wziąłem.
Chodź, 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 chodź. Chodź Maciek, chodź, chodź.
Zostaw mnie. Zostaw, zostaw mnie, rudy śmieciu.
Czyli follow cam, follow cam. Ale Maciek, głowę ci wygina.
Leci Maciek. Pa, patrzcie, patrzcie go. Piękny skok.
No przecież co mam robić na pierwszy skok? Siema.
Siema.
Co ty ode mnie oczekujesz? Co mam robić na pierwszy skok?
Backflipa.
Chcesz jeszcze? Poskakać?
Co za dziobak?
Ale dziob. Co?
Dziobak.
Co zobaczysz?
Pepe pan dziobak mówię, kurwa.
Czemu tak daleko, kurde?
No trochę przelatujesz.
Co?
Trochę przelatujesz. Tu niezła piaskownica dzisiaj jest.
Nie wiem, że przelatuję to piach, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. Nagram skok na rowerze typu B M X. O kurwa! <laughs> Ale przeleciałem. To był flat prawie. Ulala. O, Szymon się rozbiera. Ulala!
Na GoPro. To dopiero będą nagrywy. Drugą, drugą stronę i trzeba nagrywać.
Ty zajebiście to wygląda!
Ale, ale one-hander Seba, teraz to tak.
Przepraszam widzowie, że dzisiaj tylko tyle mnie jest na nagrywkach, ale muszę się zwijać, bo...
Jak tam kurwa nikogo nie ma. Sebek ma trzy, trzech obserwujących, weź się uspokój.
Bo walnąłem wczoraj backflipa do frontflipa, a teraz macie tutaj urywek Seba Doda.
Uuu! Kurde, to się nie nagrało tutaj, a taki...
Ale, ale wysiadł był potężny.
No... Właśnie teraz jak tak patrzę, to gdzieś tu musi być kamera. Sorry widzowie, nie widzieliście gleby Maćka, była kozacka. Przykro.
Zapasowej się lubi.
Czemu tak daleko?
Bo ja chcę zrobić trik.
Yo!
No ja pierdolę.
Kurwa!
Aj! Uh!
Nie lubię tego triku.
Jest okropny.
W ogóle tra tragicznie źle to zaczynam.
Jeszcze raz, czy podparte chuja warte?
Nie, kurwa, piaskownica, tak to byś odjechał przecież, czy nie?
No, w sumie chyba tak. Nie no, na twardym to bym odjechał. Juuu!